Take a minute, let's mismanage our time. It's getting hot up in here, but I'm focused, your mind.
Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Będzie to raczej vlog jednodniowy, ewentualnie dwudniowy. W każdym razie ja zaraz idę do szkoły, jestem już pięknie przygotowana. Troszkę się dzisiaj odstrzeliłam, zresztą zaraz zobaczycie na outficie. I w ogóle mam też pomalowane usta i możecie napisać, co o tym sądzicie, bo w sumie niedawno właśnie zaczęłam te usta sobie robić, tak to wcześniej nic na nich nie miałam. No i po prostu możecie napisać, co o tym sądzicie. Jak coś, to na ustach mam szminkę z Charlotte, odcień Pillow Talk, czyli ten taki popularniejszy. No i możliwe, że jeśli bardziej się właśnie przekonam do tych szminek u mnie, to kupię sobie właśnie konturówkę, ten sam odcień, bo myślę, że łatwiej będzie mi się wtedy te usta robiło. Tak to się właśnie prezentuje. W ogóle ostatnio sobie coś kombinuję z tym makijażem, bo chcę tak troszkę coś zmienić, no i padło właśnie na makijaż i coś kombinuję. No i tutaj macie między innymi usta, później Wam jeszcze coś pokażę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co do tego outfitu, to mam na sobie właśnie coś takiego. Wydaje mi się, że wyszło to całkiem tak cute. W każdym razie jest to taki sweterek z brandy Melville. Pod spodem mam bluzkę z New Yorkera, no i jeszcze spódnica z Bershki. Właśnie fajnie to wygląda, tylko troszkę tak się odstrzeliłam. Z tyłu mam jeszcze kokardę, więc czuję się mega ładnie. Zastanawiałam się, czy nie iść dzisiaj do szkoły z torbą, bo idealnie by mi pasowała do tego outfitu, a też dzisiaj nie mam za wiele tych lekcji, więc wszystko by mi się zmieściło do tej torebki, tyle że po pierwsze nie mam już teraz za bardzo czasu, żeby się przepakować z plecaka do torby, a druga sprawa, to boję się, że będę wyglądała na taką damulkę, chyba wiecie, o co chodzi, że tak... No i nie wiem, jakoś tak strasznie się tego boję, że ludzie będą tak na mnie patrzeć, że robię z siebie nie wiadomo co. I możecie mi coś napisać w komentarzu, żebym przestała się przejmować, bo ja naprawdę niezachętnie chodzę przez tą torebkę, bo boję się, że ludzie mnie tak widzą, a nie chcę, żeby właśnie tak mnie postrzegali, więc nie wiem, możecie mnie jakoś pocieszyć. Idę teraz do szkoły, zabieram Was ze sobą, mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, bo ja za bardzo nie lubię nagrywać w szkole i też w miejscach publicznych, więc trzymajcie za mnie kciuki, a ja idę i będę jechać, także jedziemy razem. Siedzimy sobie teraz, przykładne dziewczynki i ona tutaj ma...
Uczymy się z WOS-u,
Znaczy ona się uczy wosu, bo ja wosu nie mam i ja niestety nie jestem na tym rozszerzeniu.
ale ja mam teraz akurat politykę i obywatel. Jeszcze raz proszę.
Dobra, co masz?
<laughs> Aktywność obywatelską.
No, prawie to samo. Klaudia wam teraz powie, co przerabia na wosie, ponieważ chyba nie każdy ma wos.
A teraz była polityka, a teraz komunikowanie i media.
Oto media to coś dla mnie.
Generalnie to wos jest trudnym przedmiotem, bo charakterystycznym, dlatego że czasami są <laughs> trudny <laughs> język tam jest, ale jakoś zdajemy. Zdajemy.
Zdajemy?
Tak.
Mówisz, że zdajesz?
Tak.
<laughs>
Jestem pewna w 100%. W poniedziałek będzie wszystko zdane, kochani.
Trzymam kciuki. Wy też trzymajcie.
Dziękuję bardzo. Wy też trzymajcie przede wszystkim.
Nagramy wam outfit check, a więc to jest mój outfit.
Outfit.
Troszkę się dzisiaj odstrzeliłam i w autobusie właśnie tak sobie myślałam, że coś chyba za bardzo. A tutaj mamy
Tutaj mamy też mnie.
ciebie. Spodnie, dresy, myszka mini.
Tak, dreska piękne są, też tak uważam.
Więc dwie piękne kobiety na jednym filmiku.
Na jednym filmiku.
Mój kolczyk! Klaudia mnie będzie uczyła, jak się doczepia rzęsy, bo dostałam paczuszkę, później wam ją pokażę, ale właśnie Klaudia umie w rzęsy i będzie mnie uczyła, jak się je przykleja.
Tak.
Jak oceniasz to doświadczenie?
Oceniam to na 10 na 10. Wcześniej było dosyć trudne, ale teraz jest dosłownie 10 minut i jest koniec.
A jak oceniasz warunki, gdy przyklejasz rzęsy w łazience szkolnej?
10 na 10. Po prostu to jest nie do opracowania, <laughs>
Opracowanie nie do opisania.
nie do opisania. Szczególnie gdy czujesz ten zapach, tą woń. Po prostu, o Boże, świetnie.
Toalety, no świetnie!
<laughs>
Już wróciłam ze szkoły, starałam się coś nagrywać i głównie właśnie nagrywałam z Klaudią, także mam nadzieję, że te fragmenty będą się nadawały, bo samo nagrywanie tego wyglądało bardzo ciekawie, ale tak, pozdrawiamy Klaudię, Klaudia jest super, mam nadzieję, że ogląda ten odcinek. No i myślę, że teraz sobie przejdziemy do tej paczki, o której Wam wspominałam z tymi rzęsami, bo właśnie mówiłam, że Klaudia będzie mnie uczyła przyklejać rzęsy. No i właśnie dostałam ostatnio paczuszkę z rzęsami. Ja nigdy właśnie nie miałam styczności z tymi rzęsami, więc zobaczymy, jak mi to będzie szło. A teraz sobie tą paczkę otworzymy. Jest to taki Butterfly Box od Eylure. Mam nadzieję, że dobrze czytam tą nazwę, a jak nie, to mnie po prostu poprawcie, bo nie jestem właśnie pewna. Tak to prezentuje się w środku i pozwólcie, że będę sobie po prostu wyjmowała pojedynczo te rzeczy i dopiero wtedy Wam pokazywała, bo tak to będzie troszkę trudno. No i na samym początku mamy takiego motylka, czyli tak jak właśnie jest w nazwie tego boxa, Butterfly Box, ten motylek faktycznie jest. No i tutaj są takie dwie kredki, one są z Gosha w kolorze niebieskim i powiem Wam, że jestem ciekawa, jak będą wyglądały u mnie, ponieważ ja mam niebieskie oczy i myślę, że będzie to właśnie fajnie się komponowało. W każdym razie można sobie nimi zrobić na przykład linię wodną albo coś na powiece narysować, także Można sobie pokombinować. Dalej mamy niebieski tusz do rzęs z Gosha i ja już go tutaj wcześniej odpakowywałam, bo nagrywałam TikToka. Faktycznie ten tusz jest niebieski i on właśnie fajny będzie na jakieś imprezy albo eventy, także bardzo fajnie, może coś w przyszłości się przytrafi i będę mogła ten niebieski tusz sobie nałożyć i właśnie tak fajnie się prezentować. Ogólnie to zauważyłam teraz, że to światło troszkę wariuje przez to, że słońce cały czas albo zachodzi, albo wychodzi, więc jak coś to sorki, ale no nie mam na to wpływu, musicie mi wybaczyć. No ale już przechodźmy do dalszej części otwierania tej paczki. Tutaj mam takie sztuczne rzęsy. Pierwsze są takie troszkę łagodniejsze, a te są właśnie mocniejsze. Myślę, że na sam początek ja wybiorę sobie te łagodniejsze. No i właśnie zobaczymy, jak będzie mi się je nakładało, bo ja nigdy nie miałam styczności z doklejaniem sobie rzęs, więc trzymajcie za mnie kciuki. No i już ostatnia rzecz, czyli takie kępki i ich właśnie jestem najbardziej ciekawa, bo ja już jakiś czas temu chciałam sobie kupić jakieś kępki i sobie coś właśnie pokombinować, a tutaj taka miła niespodzianka, dostałam paczuszkę, więc oczywiście będę sobie testować. Także ja bardzo dziękuję za tą paczkę, a dla Was taka informacja, te rzęski, które Wam właśnie pokazałam, możecie znaleźć w drogeriach Hebe. Kupiłam sobie taki eyeliner z Wibo, bo właśnie chciałabym sobie coś pokombinować z tymi kreskami na wakacje i ja już miałam jeden eyeliner, tyle że wyczytałam na TikToku, że nim robi się troszkę trudniej te kreski, więc kupiłam sobie taki z Wibo. Wiele osób go polecało, więc zobaczymy, jak mi te kreski będą wychodziły.
Ja już kiedyś robiłam kreski i dostawałam przy tym jakiejś nerwicy, bo to oko zawsze wychodziło mi ładnie, a to już nie. I raz mi właśnie te kreski wyszły, pamiętam, wtedy dodawałam bardzo dużo zdjęć, TikToki nagrałam, no i praktycznie chodziłam w tych kreskach cały dzień i pod koniec dnia no ciężko było mi je zmyć, bo mi po prostu było ich szkoda. Zobaczymy, jak teraz będzie mi to szło, bo ja nie mam cierpliwości do czegoś takiego, a też ja muszę mieć wszystko idealnie i po prostu jak będzie leciutko krzywo, to ja już będę wszystko tutaj szorowała, żeby to zmyć, więc nie będzie ciekawie.
Mogę Wam pokazać nową rzecz w moim pokoju, czyli takie półeczki. Ja je ogólnie zamawiałam na Allegro i właśnie powiesiłam je sobie nad biurkiem i wyglądają one naprawdę bardzo ładnie, także w końcu coś nad tym biurkiem jest. I też za niedługo będę nagrywała room tour, więc w końcu się doczekaliście tego odcinka. Na ostatnim odcinku miałam Wam pokazać maseczki, jakie mam do polecenia, ale ostatecznie tego nie zrobiłam, więc pokażę Wam te maseczki po prostu w dzisiejszym odcinku. I są to takie maseczki od Tutti Frutti. Pierwsza maseczka jest nawilżająca, a druga oczyszczająca. Z tej serii są ogólnie trzy maseczki, ta trzecia to jest matująca, ale do gustu właśnie bardziej przypadły mi te dwie. No ja tą nawilżającą ogólnie nakładam sobie na całą noc, bo tak ogólnie można i stwierdziłam, że w sumie czemu by nie, też moja cera jest sucha, więc lubi takie dosyć solidne nawilżenie, no i właśnie daje ta maseczka fajny efekt. No a ta maseczka oczyszczająca, no to sama nazwa mówi, że ona oczyszcza, więc też bardzo fajnie oczyszcza.
Jeśli chcielibyście sobie teraz te maseczki przetestować, to możecie je kupić w Rossmannie za 2 zł, bo jest mega promocja do 6 czerwca, no i właśnie jedno opakowanie kosztuje 2 zł, więc mega się to opłaca. Ja sobie nawet właśnie te maseczki dokupiłam, bo są prześwietne. Zmywam sobie teraz oczy, ale jeszcze wracając do tego ostatniego odcinka, to pokazywałam Wam właśnie to mleczko z Mixa i pisaliście mi w komentarzach, że mogę je sobie normalnie nakładać bez tego wacika i powiem Wam, że nie wiem za bardzo, co mam myśleć o tym mleczku, bo no nie do końca mi domywa ten makijaż, zostawiam po prostu plamy na ręczniku, więc nie wiem, jestem tak średnio nastawiona póki co. Będę jeszcze testowała, może jakoś inaczej to jeszcze spróbuję dokładniej domyć, ale naprawdę wątpię. W każdym razie, tak jak powiedziałam, zmywam sobie rzęsy i właśnie na dniach będę chciała sobie doklejać te sztuczne rzęsy, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ostatnio wkręciłam się w ten serial, bo widziałam właśnie wiele TikToków i też nawet moja dentystka coś mówiła na temat tego serialu, że ja mam taką arystokracką urodę i żebym się właśnie <laughs> nadawała do właśnie chodzenia w takich sukniach, więc stwierdziłam, że zacznę oglądać. No i jestem na 4. odcinku i jest całkiem spoko. Świecę się jak nie wiadomo co, bo dopiero co nałożyłam krem, ale to nieważne. Będę teraz sobie oglądała serial, a raczej ten odcinek dooglądam do końca i potem będę właśnie montowała mój odcinek. Także jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to raczej byłoby na tyle, więc widzimy się jutro.